Czemu ty się spóźniłaś?
Witajcie moi... No przyszłam. Nie! Witajcie moi drodzy w pierwszym odcinku na kanale Frodo, jak nazywałeś nasz kanał?
Frodo i Róża!
Aha. Na kanale Frodo i Róża, ta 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 ta. Normalnie ta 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 ta. Teraz popatrzcie, to jest chyba matka Frodo, ja jej nie znam kompletnie. Nie znam, ale chyba jednak to jest matka Frodo.
Ja nie jestem matką Frodo.
Frodo sobie... Aha, Fajrant. Dobra, a więc ym, y, jak było w, w opisie naszego kanału, jejku, jaką ja mam minę w ogóle, jaką ja sobie minę robię, ha, ha, ha. Y, jak było w opisie naszego kanału, tak y, będą tu różne konkursy. Cześć. Y, będą tu różne konkursy i takie tam, ale konkursy dopiero będą ym, później. Tak, to jest tylko taki jakby zwiastun filmików, które będą niedługo. Jezus, drzewo mi zasłania, bo ja mam tu wszystko montowane kamery, które mi w ogóle nagrywają. Ja już nic nie widzę po prostu normalnie. Dobra. Ym, ym, pierwszy odcinek będzie taki, jakby taka historia ym, naszego życia, czy coś w tym stylu właśnie.
No.
No, nie, no, no, no. A, ej, gdzie?
Mam krótki miecz!
Prze... Y, o, Przestań, Frodo! Przecież mieliśmy nagrywać. I, i nagrywam cały czas przecież. I czemu to ja muszę zatrzymać moją kamerę? Świecę się na czerwono, o nie! Muszę się utopić.
Hmm.
Pam, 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 pam.
O ja! Nie podoba mi się krótki miecz.
Dobra, nieważne, nieważne, nieważne.
Ja są do
E, e. Jak mówiłam, to tylko zwiastun, ale nie przejmujcie się, że jest bardzo, bardzo, bardzo krótki. Myślę, że to dwie minuty nawet, y, tak, dwie minuty całe i jeszcze trochę bym powinien potrwać. Przynajmniej tyle, y, żeby wam się bardzo, bardzo nie nudziło na tym, bo nie będzie zbyt dużo tutaj zajęć. Jak widzicie, chodzę prawie po całym Hobbitonie. Ym, tutaj gdzieś się kończy Hobbiton i zaczyna się taka górka i zaraz będzie farma Starego Magota. Okej, ale moi drodzy, y, y, kończymy ten pierwszy odcineczek, jakby zwiastunek, a za może zaraz będzie już pierwszy odcinek taki fabularny z fabułą na tym kanale. Wii! Wii, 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 wii. Wiem.
Jestem baba.
Frodo! Zawołałeś swoją świdniętą mat- macochę.
Nie, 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 nie.
Dobra, nieważne. A więc Frodo, y, przyjdź do mnie, ja zrobię szybko ciecie i widzimy się, jak Frodo już do mnie przyjdzie. Dobra, y, Frodo już akurat do mnie przyszedł, a więc, a więc możemy już kończyć. Akurat dobra, Frodo będzie na baranku, jak widać. A więc na trzy cztery kończymy i na trzy cztery powiemy razem pa, co nie, Frodo?
Mhm.
Dobra, a więc trzy cztery, pa!
Pa!